Siema, pokażę ci prank.
Co prawda pranki popularne były może w 2016, czyli jakieś 24 lata temu, ale pranki są nadal dobrym sposobem na brak pomysłu na filmiki na YouTube, dlatego też po 4 miesiącach niewychodzenia z domu postanawiam zrobić prank na ulicy niewinnym ludziom. Zobaczymy, jak ludzie zareagują na oblanie kwasem. Panie władzo, to był tylko prank, jestem youtuberem, więc mi wolno.
A okej, nie ma problemu, czy mogę pozdrowić mamę na YouTube?
Teraz będzie kolejny prank pod tytułem Bijemy ludzi na ulicy prank. Siemano, z tej strony Cyborg TV. Dzisiaj będziemy prankować pracowników McDonalda i będziemy zamawiać dosłownie wszystko, co mają.
Ja bym poprosił wszystko.
W sensie wszystko, wszystko, tak?
Tak!
Kurczę, ten Minecraft Blow zawsze coś mądrego powie, chcę być taka jak on. Dzień dobry, chciałabym wykupić całą amerykańską sieć barów McDonald's.
Dobrze, proszę podpisać ten kwit.
Okej, specjalnie zaciągnęłam kredyt, żeby zrobić ten prank. Przybrałam Azora za pająka, teraz puszczę go luzem na ulicy, ciekawe jak ludzie zareagują. Teraz będę prankować tekstem piosenki, zobaczymy jak mi pójdzie. Teraz zrobimy prank na prezydencie Stanów Zjednoczonych Johnie Kennedym w roku 1963. Co to znaczy, że ktoś już mnie uprzedził? Teraz zrobimy prank na całej ludzkości, spróbujemy wysadzić cały księżyc. Zresztą po co on tam nawet jest w nocy i tak powinno być ciemno. A w ogóle to jedyne co ten księżyc robił, to straszył mnie za dzieciaka, przez co nie mogłam spać w nocy. Let's go, nikt cię tu nie chce. Witam, przyszłam coś ogłosić, to był tylko epicki prank, mam nadzieję, że się nie gniewacie, to wszystko będzie na YouTubie, będę mieć z tego co najmniej 20 wyświetleń, z czego połowę z nich nabije mi mama i tata. Aha, i mam nadzieję, że wszyscy znacie polski, bo transmitujemy to na całej kuli ziemskiej lol. Dobra, starczy tych pranków na dziś. Jakby spadł na was odłamek księżyca, to weźcie mnie nie pozywajcie. Haha, co myślałeś, że będzie scena po napisach?
Oh my dude, you just got pranked!